Cześć, witam serdecznie na kanale Aktywny Senior. Ja nazywam się Alicja, jestem Waszym fitness i yoga ekspertem i mamy nowe ćwiczenia, tak jak widziałam w komentarzach, ale również na naszej grupie na Facebooku zrobiliśmy małą ankietę i okazało się, że numer 1 ćwiczenia najbardziej pożądane to ćwiczenia na mięśnie brzucha. Także dzisiaj wedle Waszego życzenia i też dostałam od Was uwagi: Alicja, fajnie by było z tą muzyką. No ja mam muzykę w uchu, też wolę z muzyką, z tym, że ustawienie głośności muzyki jest pewnym tutaj elementem, że trudno wybrać, kto będzie słyszał, kto nie, więc mamy rozwiązanie. Mamy rozwiązanie. W opisie filmiku jest link do muzyki, którą ja teraz używam, także możecie sobie na telefonie czy na jakimś innym urządzeniu włączyć tą muzykę i kontrolować, jaki poziom głośności chcecie. Także zobaczymy, czy to będzie działało. Mam nadzieję, że tak. Także zapraszam na nasz nowy trening na mocne mięśnie brzucha bez bólów pleców. Zaczniemy sobie od pozycji stojącej. Stopy szeroko, szerzej niż biodra. Pamiętajcie, żeby stopy były ustawione prawidłowo, czyli skierowane do przodu. Ściągamy mięśnie brzucha, ściągamy mięśnie pośladków, żeby nasze biodra były w jak najbardziej ustabilizowanej pozycji. Ramię prawe do góry i powoli będziemy wykonywać skłon do naszej lewej strony. Będziecie czuć, że rozciąga się prawa, ale wzmacniamy lewą stronę, boczne mięśnie brzucha. Wdech, pozycja wyprostowana, wydech do boku. Wdech i wydech. Jeśli ktoś te mięśnie ma mocniejsze i bez problemu wraca do pozycji wyjściowej, to można spróbować z lewą dłonią, lewym ramieniem troszkę unieść do przodu. Może być ugięte w łokciu, albo może być ramię wyprostowane. Tylko żeby Wam biodra nie uciekały na prawą stronę. Ruch jest tylko od pasa w górę. Wdech i wydech. Bez żadnego przekręcania, nie ma żadnej rotacji górnej części ciała. Może jeszcze 3 powtórzenia. 3, 2 i 1. Świetnie. Zmieniamy stronę. Znowu opcja pierwsza, prawe ramię rozluźnione. Staram się nie opierać na prawej nodze. Wtedy bardziej pracują boczne mięśnie. I znowu, jak ktoś ma te mięśnie mocniejsze, może spróbować z prawym ramieniem ugiętym w łokciu. Przesuwamy do przodu, albo całe ramię prawie wyprostowane. Wdech, pozycja wyjściowa, wydech do boku. Wdech i wydech. Świetnie.
Może jeszcze 4 powtórzenia. 4, jeśli możecie. Pamiętajcie, przerwa. W każdej chwili możecie zapauzować filmik. Możecie tylko popatrzeć, co robimy i dołączyć do nas za chwilę. Ostatni raz. Świetnie. Teraz zrobimy ćwiczenie na przód, na mięśnie brzucha. Zaczniemy najpierw w pozycji na czworaka, żebyście tutaj pracowali prawidłowo z prawidłowym ułożeniem miednicy, bo to będzie nam potrzebne później, jak położymy się na plecach. Czyli podstawowa rzecz, nie wyginajcie kręgosłupa, nie robimy tutaj dodatkowego łuku, czyli nie opada nam ten brzuch, nie ciągniemy go w dół. My musimy lekko te biodra przechylić do tyłu, tak jakbyście chcieli je ściągnąć do tyłu, do góry i do tyłu, w taki sposób. Czyli odwrotnie niż ta pozycja, której nie chcemy. Tylko też nie całkowicie, tylko tak do momentu, kiedy odcinek lędźwiowy, ta dolna część pleców będzie prawie prosta. Będziecie czuli takie lekkie rozciąganie, to znaczy, że uaktywniliśmy mięśnie z przodu, mięśnie brzucha. I teraz trzymając tą miednicę w takim ułożeniu, lewa noga wyprostowana. Lekko unosimy, nie za wysoko, bo się przekręcicie z samymi biodrami, tylko tyle, co stopa od podłogi. I przy wydechu staramy się ugiętą nogę w kolanie przesuwać do przodu. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Świetnie. Sprawdźcie, jak jest ułożona głowa. Czy patrzycie na dół, głowa jest całkowicie opuszczona. Czy mięśnie karku pracują? Chciałabym usłyszeć od Was, jak tam Wasza głowa i mięśnie karku. Zostawcie później komentarz. Jeśli możecie, zrobimy jeszcze 3 powtórzenia. 3. Wdech, noga wyprostowana. Wydech. Pracują mięśnie brzucha. 2 i 1. Znowu pilnujemy, jak jesteśmy ułożeni. Nie możemy opuścić klatki piersiowej. Wtedy będą Wam bardziej wystawały tutaj te łopatki. Będziecie czuć, że się ściągają. My musimy je wypchnąć do góry. I znowu lekko te biodra. Prawa noga, tylko tyle co nad podłogą, żeby było nam łatwiej ją przesuwać. Wdech, noga wyprostowana i wydech do przodu z ugiętym kolanem. Wdech i wydech. Jeżeli będziecie czuć wasze lewe biodro, to znaczy, że za bardzo przesuwacie ciężar ciała na lewą stronę. Wiem, że jest wygodniej, może być łatwiej, ale staramy się trzymać ciężar ciała porówno na prawą i na lewą stronę. Jeśli możecie, ostatnie 3 powtórzenia razem. 3, 2 I 1. Świetnie. Zejdziemy sobie teraz do pozycji dziecka. Jak pamiętacie, mogą być biodra wyżej, jeśli ktoś nie może. Jeżeli komuś wygodnie, to może usiąść na tych piętach. Możemy się pokołysać. Na boki rozciągamy trochę odcinek lędźwiowy, pośladki i biodra. I wrócimy znowu do naszych bocznych mięśni brzucha. Tutaj te. Położymy się na boku, na podpartym łokciu. Łokieć na wysokości dokładnie pod waszym barkiem, żeby te ramię nie było za daleko albo żeby nie było zbyt blisko, bo będzie wam wtedy ciężko wykonać ćwiczenie. I najważniejsza rzecz, zaraz po tym ustawieniu lewego ramienia, gdzie są kolana skierowane. To ćwiczenie można robić bez żadnego rezultatu, jeżeli te kolana są tu. Jeżeli macie zgięcie w biodrach, to nie będą działać boczne mięśnie brzucha, czyli musimy te nogi jak najbardziej przesunąć do boku. I teraz ściągamy pośladki, mocno pracują mięśnie pośladków, żeby wypchnąć biodra do przodu. Raz, że mamy wtedy prawidłowe ustawienie, ale również przez to, że uaktywniamy pośladki, to mamy większą stabilizację w naszych biodrach. Pomożemy sobie prawą dłonią tutaj z przodu przed sobą i będziemy unosić biodra do góry. Tylko nie skupiajcie się na uniesieniu bioder, tylko dociskamy łokieć, dociskamy kolana i prawą dłoń do podłogi, żeby wypchnąć biodra. Czyli uaktywniamy te punkty, które mają kontakt z podłogą, żeby unieść biodra. I wtedy macie prawidłowe ustawienie, prawidłową pracę mięśni. Pracujemy nad mocnymi mięśniami brzucha. Wdech na podłodze, wydech, unosimy. I nawet jeżeli to będzie dosłownie 1 milimetr, nie przejmujcie się, to wszystko jest kwestia ćwiczeń, żeby mięśnie wzmocnić i mieć nad nimi większą kontrolę, ale to wiecie już z poprzednich odcinków. No chyba że ktoś pierwszy raz ogląda dzisiaj. Wdech i wydech. Świetnie. Jeśli możecie jeszcze ze mną, to ostatnie 3. Wdech, wydech 2, wdech i wydech 1. Zmienimy stronę powoli. Dam Wam na to czas, powolutku. To też jest część ćwiczeń, taka zmiana z jednej strony na drugą, ale również odpoczywa nam ramię. Także powolutku, nie spieszymy się, zmieniamy stronę. Znowu te najważniejsze punkty, czyli łokieć, bark, kolana, biodra, pośladki ściągnięte. Znowu mamy tą dłoń przed sobą i gotowi. Wdech i wydech do góry. Wdech i wydech. Świetnie. I wydech. Wdech i wydech.
Pamiętajcie, nie skupiajcie się na uniesieniu bioder, tylko na dociskaniu kolan i łokcia i lewej dłoni do podłogi. Czyli tak jakbyście się odpychali od podłogi. Może jeszcze 3 powtórzenia razem. 3, 2 i ostatni raz. 1. Świetnie. Krótka przerwa. Jeśli ktoś chce kilka łyków wody, to bardzo proszę. Nie będziemy jeszcze leżeć na podłodze, także będzie czas, żeby ta woda tam nam spłynęła. No ja swoją gdzieś zostawiłam, więc nie będę już jej teraz szukać. I znowu kolejne ćwiczenie na boczne mięśnie brzucha. Na kolanach lewa noga wyprostowana do boku. Pośladek mocno ściągnięty. Znowu chodzi o tą stabilizację, żeby te biodra nam nie latały, żeby się nie ruszały, czyli ten pośladek mocno pracuje. Prawe ramię wdech i powoli wydech. I czujecie, jak tutaj zaciskają się, pracują mięśnie z boku. Nie tylko na siłę, ale również na kształt tutaj tych naszych boków. Wdech i wydech. Jeśli ktoś ma mocne mięśnie, znowu wersja troszkę trudniejsza. Uginamy ramię w łokciu i przesuwamy dłoń do przodu. Jeśli jeszcze możecie trudniejszą wersję, to staramy się z ramieniem prawie albo całkowicie wyprostowanym. Ale tylko jeżeli wracacie bez problemu do pozycji wyjściowej. Wdech i powoli wydech. Wdech i wydech. Świetnie, może jeszcze 3 ostatnie na tą stronę. 3, 2 i 1. Zmieniamy stronę. Prawa noga, stopa płasko na podłodze, pośladek pracuje, lewe ramię do góry, prawe znowu może być rozluźnione, oparte na naszej nodze, albo unosimy przedramię ugięte w łokciu, wdech i wydech. Albo możecie spróbować. Spróbujecie raz i będziecie czuć, czy trudno wrócić do pozycji wyjściowej, czy wstrzymujecie oddech, naprawdę jest ten ruch ciężki do wykonania, co oznacza, że mięśnie jeszcze nie są gotowe, albo ktoś może z Was się zdziwić, że już ma na tyle siły. Wdech i wydech. Super. Ostatnie 3, jeśli możecie. 3, 2 I 1. Dobrze, przejdziemy teraz do leżenia na brzuchu najpierw, czyli będziemy wzmacniać tylną część naszych pleców, te lędźwie sławne. To nie tylko mięśnie z przodu, ale również z tyłu muszą być mocne. Schodzimy na czworaka, teraz na łokcie. Przesuwamy kolana do tyłu, zaciskamy pośladki i powoli opuszczamy biodra na podłogę. Dłonie na wysokości barków, ale mogą być bardziej na zewnątrz. Jeżeli ktoś będzie miał problem, będą się łokcie wypychać na zewnątrz, to rozstawcie te ręce szerzej i powolutku unosimy klatkę piersiową, trzymając biodra na podłodze. Tylko pośladki muszą być mocno ściągnięte cały czas. Wdech, powolutku unosimy, wydech, opuszczamy, ale nie rozluźniamy pośladków. One muszą być napięte cały czas. Wzmacniamy tylną część pleców. Pracujemy nad zdrowym, mobilnym kręgosłupem. Ma wtedy większy zakres ruchu. Nawet jeżeli to jest dosłownie 1 cm, 1 mm, nie ma znaczenia. Od czegoś trzeba zacząć. I nie róbcie powtórzeń więcej, jeżeli czujecie, że już ta część ciała daje Wam znaki, że może już ma dosyć. Jeśli ktoś ma mocne mięśnie, zróbmy jeszcze 3 powtórzenia. Wdech do góry. Powolutku opuszczamy. Ostatnie 2. Wdech i wydech na dół. Ostatni raz. Wdech i wydech. Teraz, żeby wstać bezpiecznie, nie chcemy obciążać naszych lędźwi, to w tej samej pozycji, co zaczęliśmy. Łokcie na podłodze, odpychamy się łokciami, kolanami, żeby wypchnąć biodra do góry i do tyłu i powolutku przesuwamy dłonie, ramiona do kolan. Rozciągamy teraz odcinek lędźwiowy. Mam nadzieję, że słuchacie swojego organizmu, szczególnie w tym wygięciu tylnym kręgosłupa. To nie jest ruch, który często wykonujemy, także mam nadzieję, że słuchacie siebie, swojego ciała. Dobrze, zrobimy teraz ćwiczenia, kilka ćwiczeń, już w pozycji leżącej na plecach. Jak przejść, mam nadzieję, że pamiętacie, ale jeśli ktoś ogląda pierwszy raz, przypomnę. Najpierw kolana, teraz lekko łokieć jeden, drugi i zanim opuścicie plecy, już przyciągamy do siebie kolana. Wtedy nie mamy obciążenia na kręgosłup. To jest ostatnia rzecz, co potrzebujemy, kiedy chcemy robić ćwiczenia wzmacniające. Stopy na podłodze.
Prawe kolano do siebie. I teraz najważniejsze jest, żeby sobie przypomnieć ten ruch znowu tej miednicy. Pamiętacie, myśmy trochę ją wypychali do góry i do tyłu. Teraz to jest odwrotny ruch, czyli na dół. Tak jakbyście chcieli odcinek lędźwiowy docisnąć do podłogi. Wtedy pracują mięśnie brzucha. Możecie sobie nawet trzymać tą lewą dłoń na brzuchu i będziecie czuć, czy te mięśnie pracują. Czyli zaczniemy bardzo delikatnie, noga bardziej do góry, do przodu i przy wydechu staram się te kolano dociągnąć do siebie. Znowu wdech do przodu i wydech do siebie. Wdech i wydech. Dociskamy cały czas dolną część pleców do podłogi. Możecie również pomyśleć o dociskaniu żeber, ciągnięcie żeber w dół. To jest ten ruch, wszystko w dół, żeby uaktywnić mięśnie brzucha. Jeśli ktoś ma te mięśnie mocniejsze, może spróbować z nogą wyprostowaną. Ona może być nawet niżej, nad podłogą, ale żebyście nie poczuli, że ucieka Wam ta miednica, bo to oznacza, że mięśnie brzucha nie działają już. Próbujecie tą nogę dać za nisko i będzie szło na lędźwie. Wdech, noga do przodu, wydech do siebie. Ostatni raz wdech i wydech. Świetnie, zmienimy stronę. Teraz możemy trzymać prawą dłoń na brzuchu, żeby czuć, jak pracują mięśnie i pilnować, żeby te biodra nam nie uciekły, żebyśmy się nie przesunęli bioder do góry, żeby nie było łuku w odcinku lędźwiowym. Wdech, noga do przodu, wydech, dociągamy do siebie. Wdech i wydech. Może jeszcze trzy ostatnie powtórzenia. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Świetnie. Jeszcze jedno ćwiczenie. To już będzie połączenie mięśni wszystkich, czyli przód, tył i boczne. Lewa stopa na podłodze, prawa do góry. Może być ugięta, może być wyprostowana. Do momentu, kiedy znowu odcinek lędźwiowy jest na podłodze w tym samym ułożeniu. Odstawiamy ramiona, rozstawiamy na zewnątrz, dociągamy barki do podłogi i teraz próbujemy tą naszą prawą nogę przesunąć do prawej strony na zewnątrz i przy wydechu krzyżujemy do lewej. Wdech I wydech. Będziecie czuć, że to nie tylko mięśnie brzucha, ale również prawa noga. Rozciągamy mięśnie tylnej części nogi, a wewnętrznej części nogi. Możecie czuć nawet zewnętrzną z biodrem, jeżeli mięśnie są mocno napięte. Pilnujcie, żeby lewy bark się nie unosił przy tym ruchu nogi na zewnątrz do prawej strony. Jeśli możecie, zróbmy ostatnie trzy powtórzenia. Wdech na zewnątrz, wydech, krzyżujemy. Wdech i wydech. Ostatni raz. Wdech i wydech. Świetnie. Zmiana nogi. Wdech do lewej, wydech do prawej. Wdech i wydech. Teraz znowu, kiedy noga na zewnątrz, żeby Wam prawy bark nie unosił się, bo wtedy nie pracują mięśnie brzucha. Dopóki górna część ciała jest bez ruchu, to znaczy, że mięśnie brzucha pracują. Bo właśnie chodzi o to, że przy ruchu nóg mamy stabilizację górnej części ciała i odwrotnie. Kiedy pracuje górna część ciała, dolna część ciała jest bez ruchu. Super. Może ostatnie trzy, jeśli możecie. Wdech na zewnątrz, wydech do prawej. Wdech, wydech. Dwa i ostatni raz. Wdech i wydech. Świetnie. Powolutku przekręcimy się na bok. Teraz z podparciem do pozycji na czworaka i zrobimy ćwiczenia rozciągające, szczególnie właśnie tą boczną część, żebyście nie czuli jutro. To będzie to samo ustawienie co do pracy nad mocnymi mięśniami brzucha, ale skupimy się bardziej na prawej stronie. Wzmacnialiśmy lewą, teraz będziemy rozciągać prawą w tym ustawieniu. Czyli wdech, pozycja wyjściowa, przy wydechu powolutku schodzimy, skłon do lewej. Czujemy, jak się rozciąga tutaj nasza prawa strona. Wdech i wydech. Pośladek dalej musi być uaktywniony, tak, jak najbardziej. Ściągamy pośladek lewej strony. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Rozluźniamy. Prawa noga do boku, lewe ramię, wdech i wydech. Świetnie. Wdech i wydech.
Wdech i wydech. Ostatni raz. I rozluźniamy. Pamiętajcie, by najbezpieczniejsza opcja wstawania, jedna noga do przodu, powolutku podpieramy się na kolanie i wstajemy. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Przybijamy piątkę za wspólne ćwiczenia, tym razem na mocne mięśnie brzucha, a nie tylko przód, ale również tył pleców i boki, bo to najlepiej, jak to wszystko razem jest silne. Wtedy macie odpowiednie wsparcie dla kręgosłupa i nie będzie bólów pleców. Także dziękuję za udział. Jeśli Wam się podobało, proszę dajcie kciuka do góry, przesyłajcie filmiki znajomym. Niech wszyscy ćwiczą, niech wszyscy będą zdrowi, czuli się lepiej i żyli drugą młodością, bo można, jak widzicie, można. Jesteście tego najlepszym przykładem. Czytając tylko Wasze komentarze, naprawdę cieszę się, że to działa, że to działa. Dziękuję bardzo za udział w dzisiejszych ćwiczeniach. Mam nadzieję, że usłyszę od Was, jak Wam się podobało, w komentarzu pod filmikiem albo na naszej grupie na Facebooku. Życzę miłej niedzieli, trzymajcie się zdrowo, pa!